Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy pokazywać room tour pokoju. Dobra, to zaczynamy. Nie wiem, co to. Okej. Tu są drzwi. Normalne drzwi. Tu jest skakanka. Dwie skakanki, bo jedna jest splątana w jednej. Tu jest sznurek. Dobra. Oj, sznurek. Dobra, tu są puszki. Nie wiem, czy widzieliście te puszki na odcinkach, ale cóż. Tu mamy... Nie wiem, co to jest w ogóle. Czekajcie. Nie będę wam pokazywać, co mam w tym, bo tam też jest bałagan. Nie wiem, co to. Tu mamy buźkę. Dobra, tu mamy kasztana z dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Mm, tam nie będę, bo tam jest brudno. Dobra, tu mamy ananaska. Nie wiem, co to jest. Więc co to jest? Tu są takie rzeczy do szkoły, ale tam <laughs> są jakieś śmieci. To jest pomadka. To jest kot z wakacji. Są pisaki różne tam, bla, bla. Są kredki. Dobra. Tu jest taki kamień, cześć. Tu są do malowania włosów. Do malowidła włosów. Różowe. Dobra. Też sznurek. Taśma i tyle. Dobra, no to to jest klej, normalny klej. Dobra, tu są pomadki. Tu są pomadki, tu jest jojo, to są takie kulki. Tu jest krem, tu jest rower. Czemu? Tam jest brudno, więc nie będę wam pokazywać. To jest fotel. Siemanko. A można zniżać.